Jedziesz.
Zobaczcie, on jak zwykle mi przeszkadza.
Teodorek, cicho teraz.
Dostał piłkę od wuja majstra i się rządzi. Witajcie. Kręcę to już trzeci raz, nie uwierzycie, ale za pierwszym razem skasowałam wszystkie filmy, które nagrałam. A za drugim razem nagrywałam telefonem i tempa dzida zapomniała, że się nie nagrywa. Tak? Tylko nagrywałam tak. Więc yy, tak naprawdę nie chcę wam tego pokazywać, bo to jest żenada. Może wam pokażę timelapsy tutaj gdzieś z boku, jak mi yy, inwestor pomoże to zrobić, bo ja jeszcze tak aż tego programu nie umiem obsługiwać. Także to są krzesła, które szlifowałam, które malowałam. Majstry znalazły je na śmietniku. To nie, oczywiście nie wszystkie naraz, tylko to było takie zbieranie raz na jakiś czas, coś się, jakiś łup po, pojawił, to zabierali ze sobą, a ja stwierdziłam, że nie ma sensu kupować nowych, skoro te są w, dobrej, w dobrym stanie, wystarczy je tylko przeszlifować i trochę odnowić. Kupić jakieś poduchy i będą się fajnie prezentować. Tak się prezentuje pomalowane już krzesełko, kolor e, nie z tej ziemi, firmy Bondex. Poszły nam dwie puszki, jedna pół, półlitrowa, a druga chyba zero dwadzieścia pięć. Przydałaby się jeszcze jedna zero dwadzieścia pięć, bo może gdzie niegdzie, może tam, nie wiem, prześwituje, ale moim zdaniem jest ok. E, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? E, wystresowałam się. <laughs> Malowałam to, każde krzesło zajmowało mi około trzech godzin, więc no to trochę sporo. No ale szlifowanie, tutaj widać, że są takie jakieś zakamarki, nie zakamarki, małe szczebelki, więc to trochę zajmuje czasu. Ale chyba wyszło spoko, nie? Poduchy mamy już kupione, poduchy też yy, nie mogliśmy znaleźć niczego takiego konkretnego. Szukaliśmy w Isku, w Ikei, e, szukaliśmy w, na Allegro i wszystkie poduszki miały od trzech do pięciu centymetrów maksymalnie. No nas to nie urządzało, stwierdziliśmy, że jak już kupić, to jakieś grubsze. E, później Wam pokażę i powiem, jakie, z jakiej strony skorzystaliśmy i jakiej grubości są te, te poduchy. Także zapraszam Was do oglądania moich e, śmiesznych timelapsów. <laughs>
Do you feel the same? It's shutting down my brain. Inside, I think I'm dying, 'cause I know we're through, but I dream of you. Just get me high and everything that's fast starts moving slow. Oh, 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 oh. 'Cause laying without you feels kinda cold. Oh, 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 oh. You got me reeling. Can't shake this feeling. You got me reeling. My heart is bleeding. Just one drink or two, get me over you. But now I think I'm flying, soaring up above, riding high on love. I am defying everything I thought I once knew. Everything I needed from you. And if you get me high, everything that's fast starts moving slow. Oh, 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 oh. 'Cause laying without you feels kinda cold. Oh, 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 oh. You got me reeling. Can't shake this feeling. You got me reeling. My heart is bleeding. You got me reeling. Can't shake this feeling.
Do szlifowania użyłam e, e, multitoola z Biedry, Niteo Tools. Natomiast szlifowałam papierem sto dwadzieścia i to było akurat wystarczające i chciałam tylko zetrzeć tą wierzchnią warstwę, tak żeby później farba normalnie przyjęła. Po wyszlifowaniu trzeba było to odtłuścić, wyczyścić z tego pyłu po szlifowaniu i do tego musiałam się poświęcić i użyć odtłuszczacza do lakieru hybrydowego Semilac. <laughs> Niestety nie miałam pod ręką żadnego rozpuszczalnika, ponieważ inwestor wziął klucze do garażu, a tam mieliśmy wszystko z takich rzeczy i nie mogłam z tego skorzystać. Witajcie ponownie! Tak oto prezentują się nasze fotele. Mam nadzieję, że podobają się Wam, bo nam się bardzo podobają. Jeszcze przydałby się tutaj jakiś piękny stolik, ale to już nie w tym roku. Przydałoby się jeszcze zadaszenie, ale to też już nie w tym roku. Przydałby się hamak, ale to też już nie w tym roku. I przydałoby się jakieś stół z krzesłami, ale to już nie w tym roku. Tak naprawdę mamy to już zrobione, ale jeszcze nie mieliśmy okazji sobie w tym posiedzieć. Nie ma na to czasu, tak? Ehm, poduszki zamówiliśmy na wymiar. Zmierzyliśmy sobie siedzisko, zmierzyliśmy sobie oparcie. Ehm, tak sobie wymierzyliśmy, żeby było tutaj na równo z tym e, oparciem. Tutaj też jest na równo. Jest bardzo dobrze, chociaż inwestor twierdzi, że mogłoby być dwa centymetry wyżej. <laughs> Ale to jest maruda, więc y, trzeba się przyzwyczaić.
Jaka grubość?
Grubość osiem centymetrów. E, przy, materiał jest wodoodporny, to znaczy przy większych ulewach to na pewno przesiąknie, ale tak jakby padało tak delikatnie, no to y, takie kropelki powinny się tworzyć. Do wyboru jest mnóstwo kolorów. My wybraliśmy taką butelkową zieleń, bardzo nam się podoba z, w połączeniu z szarością. E, zamawialiśmy poduchy z firmy Scandi Art Studio. To nie jest film sponsorowany, sami sobie je kupiliśmy, ale polecamy, naprawdę bardzo dobrej jakości. Można sobie je rozpinać, prać. Tutaj mamy taką jeszcze poliestrową poszewkę na tą piankę, bo to jest szarpana pianka pór w środku. To nie jest gąbka, tylko szarpana pianka pór i naprawdę ona się tak nie, chyba nie wgniecie, tak mi się wydaje, że naprawdę dobrej jakości to wszystko jest, więc można sobie to po sezonie czy tam w środku sezonu wyprać i będzie czyściusieńko. Przy, przy naszym Teodorku to naprawdę jest yy, Konieczne. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Wszystko do siebie pasuje. Ja jestem bardzo zadowolona. Przydałby się właśnie ten stolik, ale korzystamy ewentualnie z tego, co mamy w domu, wynosimy sobie i sobie siedzimy na tarasiku, chociaż nie no, raz mieliśmy taką okazję. Tak to nie.
Koszt zestawu wypoczynkowego?
Um, poduchy pięćset złotych. Farba kosztowała nas chyba, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, te dwie puszki. No i moje roboczo godziny za darmo. <laughs> No i oczywiście to, że chłopcy znaleźli to na śmietniku, tak? Więc musieli to przytargać.
W magazynie, nie śmietniku.
Na śmietniku, no. <laughs> Jak Wam się podoba, napiszcie komentarze. Mi się bardzo podobają. A jak mi się znudzą, to sobie przemaluję, wyszlifuję i sobie właśnie przemaluję na inny kolor. Ale wydaje mi się, że naprawdę fajnie się to prezentuje. Są wygodne, nie wgniatają się, nie czuć szczebelków, można się wygodnie rozsiąść. Jest naprawdę spoko. Zapomniałam Wam jeszcze wspomnieć, że czas oczekiwania na te poduchy to około dziesięć dni roboczych. No i tyle mniej więcej czekaliśmy, no plus jeszcze kurier, no to tam około jednego do dwóch dni. Fajnie zapakowane, niezniszczone, naprawdę polecam. No i co mogę jeszcze Wam powiedzieć? Już się nie mogę doczekać, aż w końcu będę mogła sobie usiąść i tutaj odpocząć, ale jeszcze sporo roboty przed nami, więc nie wiem, czy jeszcze w te wakacje będzie, będę miała na to szansę. No ale mam nadzieję, że jednak chociaż jeden dzień sobie tu poleniuchuję. Także ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!